No i jedzie pociąg. Aha, o, on zatrąbił.
No.
Jak zrobił? Jak?
MK.
Dziung? A w ogóle dzień dobry, jesteśmy na Retkini. Ciung. Ciung. I przyjechał Łódź Widzew.
Widzę. A, już chciała pojechać na ulicę, tak ci mówiłem.
<laughs> Tak mi mówiłeś?
Widzę. To co tu się nazywa Sieradz?
No jest takie miasto Sieradz.
I można się zatrzymać na stacji?
Można się zatrzymać.
Ale czemu nie ma tu stacji żółty kreseczek? I jak co on oznacza?
No, Mela rusza.
Ja.
No, jedzie.
No zobaczę tam.
Idziemy go zobaczyć z drugiej strony? No to szybko. Jest! Ho, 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 ho. Ale zatrąbił.
Na nas.
<laughs> Żegnasz się z nim?
Tak.
Aha.
A potem można się do nogi.
Dobra, no to papa, czekamy na następny. Ale żeśmy się zagapili, przyjechał prawie bez ostrzeżenia.
Ja.
Ty?
Ta.
Co mu robisz?
Ty.
Co? Sieradz.
A to nie tam. A to walczy.
Warszyc!
Do tego?
Warszyc! Chodź!
Tak, to się robię windą.
Nie!
Tak jak to?
Ja cię...
Ale on tak przychodzi.
A tam coś jedzie też z drugiej strony. Ale nam się wymykasz.
To
Powolutku, tak?
Ja. Ty.
Też schodzisz sama?
Tak.
Dobrze. Już cię stawiam. <gasps> O ja, Warszyc. No chodźcie, dzieciaki, powolutku. <gasps> Misia, chodź. Chodź, kochanie, chodź.
Jedzie coś tam.
No właśnie widzę, że jeszcze coś zna... O, jakiś towarowy. Mela, chodź na ręce. Chodź, bo tu się grubo dzieje. Tam coś jedzie jeszcze. <gasps> Ale pędzi.
Robimy go i
Zaraz, zaraz. Doker?
tu tak, koniec.
To jest chyba doker.
Duchy.
Tu będzie go. Oho, ho, ruszają.
Ale głośno! Wrocław! Zaraz, zaraz. To jest Wrocław. To nie jest Dokker w takim razie chyba.
Tata. To nie jest dobrze chyba.
To nie jest.
To byczek.
Pojechał.
Byczek to jest. Tak proszę, wjechać sobie windą.
W Warszycu znowu mi się wymknąłeś, ale jeszcze cię nagramy.
Tak można wjechać windą.
Miśku, wiesz, ja nie lubię wind tutaj.
A co mnie lubisz?
Bo ja się boję, że jak utkniemy w takiej windzie, to nam nikt nie pomoże, będziemy czekać. Znaczy ktoś nam pomoże, ale że trzeba będzie długo czekać.
A co długo?
No bo nie wiadomo, kto by przyjechał, dlaczego, czy nas wypuści.
A no
Zbieramy się. Co mówimy na koniec?
Do następnego.
Do następnego. Ale dużo było.